Muszę się Wam przyznać, że testy laserów najzwyczajniej w świecie już mi się znudziły. Musicie wiedzieć, że w ostatnim czasie dostałem naprawdę wiele propozycji współprac polegających na testach laserów, nawet więcej niż przetestowałem do tej pory wszystkich grawerek laserowych na moim kanale i tak naprawdę wszystkie je odrzucałem. Jednak w tym wypadku nie mogłem sobie odmówić możliwości przetestowania tej maszyny i poznania jej bliżej. Słuchajcie, jest to pierwszy na świecie laser diodowy, który otrzymał klasę pierwszą, co oznacza, że możemy na nim pracować bez użycia okularów ochronnych i jest to laser w pełni zamkniętej obudowie. Poznajcie xTool S jeden i zapraszam Was na film o tej maszynie.
No dobrze, słuchajcie, tutaj mamy maszynę w pełnej okazałości ze wszystkim, co znajdziemy w zestawie. No i muszę powiedzieć Wam, że <laughs> w ogóle to forma podania tego, że tak powiem, jest, no naprawdę robi wrażenie. To wszystko wydaje się z wyższej półki niż dotychczas to, co testowałem. Zobaczcie nawet na kartony w ładnym zielonym kolorze, takim troszeczkę futurystycznym, który dodaje temu lasero, laserowi specyficznego klimaciku. I zobaczmy sobie po kolei, co mamy w środku. Tutaj mamy chyba jakiś smar, tak, tutaj mamy jakąś tubkę ze smarem, zapewne do smarowania naszych prowadnic. Takie standardowe pudełeczko z akcesoriami do lasera. Zerknijmy sobie, co tutaj jest. O, mamy taki śrubokręt imbusowy, nie taki zwykły imbus, tylko śrubokręt, zapasowe części, śrubki do e, przykręcenia głowicy laserowej. Tutaj mamy jeszcze taki mały woreczek, w którym znajdujemy, e, to jest urządzenie do ustawiania ostrości, a tu są klucze U S B. Słuchajcie, bez tych kluczy e, ta maszyna nie wystartuje. Idziemy dalej. Tutaj domyślam się, że będzie instrukcja. Tak, jest tutaj jakaś papierologia. No i zobaczcie, jest instrukcja. Zobaczcie, jak to jest w ogóle wydane. No naprawdę, robi to wrażenie, co tu dużo mówić. E, niby zwykły laser, niby już troszeczkę tego testowałem. Tutaj chyba są jakieś przykładowe projekty, ale wygląda to naprawdę dobrze. E, tutaj oczywiście e, przewód do przyłączenia zasilacza do sieci. Sam zasilacz dosyć spory, dwieście siedemdziesiąt pięć watów, cztery ampery. E, największy, jaki do tej pory widziałem. E, przewód oczywiście U S B, mikro U S B, e, przepraszam, U S B, U S B C. E, tutaj mamy takie specjalne bloczki, e, może nie bloczki, tylko takie dystanse jakby. O właśnie, to są takie dystanse, które możemy sobie położyć w komorze lasera, żeby wycinać coś po prostu. Jeżeli nie mamy podstawki plastra miodu, to już w zestawie mamy takie coś i nie musimy się martwić od razu na początek o dodatkowy wydatek. Tutaj będziemy mieli zapewne materiały do naszych pierwszych prób. Mamy tutaj płytkę, to jest łupek z tego co kojarzę. Mamy jakieś plakietki oczywiście metalowe, to jest szkło, tak, to będzie szkło. No słuchajcie, tam nie będę wszystkiego pokazywać. O, jest nawet jakaś skóra, zapewne sztuczna sklejka, akryl. Także są jakieś podstawowe materiały na początek naszej zabawy. Oczywiście przyłączę do odciągu. No i e, chyba najważniejsze, co może być w laserze, czyli sama wiązka. No i oto ona, czterdziestowatowa wiązka. Zauważcie już, że to jest totalnie coś innego niż do tej pory widzieliśmy we wszystkich laserach. Totalnie inna konstrukcja, przeważnie wiązki, jak już to wyglądały mniej więcej tak, były troszeczkę węższe i wyższe. Ta jest w ogóle inaczej Z, skonstruowana bardziej w pozycji horyzontalnej niż wertykalnej. Tutaj widać dodatkową wiązkę laserową. Tutaj przyłączę do Air Assist, samo przyłączę do lasera, dwa wentylatory od góry. No, zaraz to wszystko zobaczymy, jak to działa. No dobrze, ale co tak naprawdę pozostało nam do złożenia, jeśli chodzi o konstrukcję? Cała jest, tak jak mówiłem, złożona. Natomiast, żeby odpalić laser, musimy otworzyć obudowę i zobaczcie, tutaj mamy dwie takie żółte naklejki i tam trzeba odkręcić dwa takie limitery. Tutaj na dwie śruby i analogicznie z drugiej strony tam też widać limiter. Trzeba to odkręcić, żeby móc w ogóle wysunąć tutaj całą oś. E, oczywiście też ściągamy tą naklejkę. Po wysunięciu linii pozostało nam tak naprawdę podłączyć tutaj wiązkę laserową, e, zapiąć ją w ten koszyk e, i tak naprawdę laser już jest złożony. No, podłączenie sobie odciągu, podłączenie kabla <laughs> U S B i, i zasilacza, no to jest jakby standard, a nic więcej nie musimy tutaj składać, skręcać, kombinować, także to na pewno też duży plus.
No dobra, słuchajcie, wiem, że jest totalna ciemnica i nic nie widzicie, ale chcę wam pokazać efekt włączenia tego lasera po ciemku, bo to jest naprawdę totalna magia. Odpalam laser. No, robi wrażenie, co tu dużo mówić. Troszeczkę science fiction, trosze, troszeczkę futurystyczny wygląd, ale naprawdę wygląda kapitalnie w ciemnym pomieszczeniu. Oczywiście ten cały efekt zielony to jest przez szybę ochronną, ponieważ jeżeli to podniesiemy, to nic innego jak jest tam zwykłe białe ledy. Tak naprawdę tutaj pod takim specjalnym kloszem. Widać tam diody L E D, ale no trzeba przyznać, że wygląda to rewelacyjnie. No i jest po prostu praktyczne, ponieważ zobaczcie, jak podniesiecie e, tą obudowę, no to macie tutaj naprawdę to wszystko fajnie oświetlone, widzicie doskonale wasze projekty, jeżeli chcecie ułożyć i tak dalej, jakiś materiał, jakiś sklejkę, to jest świetnie. Natomiast jak zamkniecie, no to nie dość, że wasz, wasz wzrok jest chroniony, to jeszcze fajnie to wszystko mimo, e, ciągle to wszystko w środku widać. No i jest taki dodatkowy, fajny klimacik, co tu dużo mówić. Dioda też jest podświetlana w różnych kolorach, w instrukcji są podane, co one oznaczają, ponieważ ona w kilku kolorach potrafi mrugać, szybko, wolno, jakieś tam trzykrotne dźwięki wydawać i tak dalej. To wszystko jest w instrukcji. No dobra, ale czas na jakieś podstawowe parametry tej maszyny. Słuchajcie, ja posiadam czterdziestowatowy model. E, oczywiście nie da się tego <laughs> ukryć po tej dużej wiązce laserowej. E, wiązki oczywiście można wymieniać, można też od razu kupić sobie zestaw dwudziestowatowy i też jeszcze jest dostępna dwuwatowa wiązka I R. Jeżeli chodzi o prędkość tej maszyny, to mamy trzydzieści sześć tysięcy na minutę, czyli bardzo dużo. Natomiast pewnie co Was od razu zastanawia, to wielkość pola roboczego, bo ta jest no jednak dużo się różni od podstawowych laserów, gdzie najczęściej było to czterdzieści na czterdzieści centymetrów, czterysta na czterysta milimetrów. Tutaj mamy czterysta dziewięćdziesiąt osiem milimetrów na trzysta dziewiętnaście, więc słuchajcie, jeśli chodzi tutaj o e, głębokość, że tak powiem, no to tracimy osiem centymetrów, dosyć sporo w porównaniu do standardowych laserów. Jednak tutaj na długość zyskujemy aż dziesięć centymetrów, mamy czterysta dziewięćdziesiąt osiem milimetrów.
Rozmiar o tyle fajny, ponieważ dzięki temu możemy grawerować w formacie A trzy, a nawet troszeczkę większym. Znaczy w formacie, nie większym formacie, tylko troszeczkę więcej niż A trzy. I to akurat moim zdaniem jest bardzo fajny wymiar pola roboczego, ponieważ możemy sobie grawerować naprawdę fajne obrazki gdzieś, żeby zawiesić na ścianie w takim formacie bardziej panoramicznym niż typowy kwadrat czterdzieści na czterdzieści. No to, co już widać, to, co już było mówione, czyli zamknięta obudowa. No rewelacja, nie trzeba mieć okularów, e, szybka, która powoduje, że laser jest, tak jak mówiłem, w klasie pierwszej. Nie musimy używać okularów, mamy bezpieczny wzrok. Całość jest zamknięta, z tyłu mamy wentylator, podłączamy odciąg i możemy korzystać bez problemu, e, bez obawy o e, dym, który się zawsze wydobywa niestety przy, najczęściej przy przecinaniu, no to już jest w ogóle masakra. E, tak naprawdę możecie używać takiej maszyny też w mieszkaniu, ponieważ wystarczy gdzieś go postawić przy oknie i tą rurę od odciągu wyrzucić za okno. E, laser ma też fajny system e, poziomowania. Przepraszam, nie poziomowania, tylko ustawiania tutaj swojego elementu, który będziemy grawerować. Ja Wam to oczywiście wszystko pokażę. Polega to na tym, że ustawiamy sobie dokładnie miejsce lasera, gdzie chcemy zaznaczyć punkt, klikamy i ustawiamy sobie tak na przykład trzy czy pięć punktów i bardzo to wtedy powinno nam usprawnić naszą pracę. Wyłączyłem laser z zasilania, żeby pokazać Wam kolejną ciekawą funkcję, czyli Dynamic Autofocus. Dynamiczny autofokus. Laser ma ruchomą oś Z, dzięki czemu jakieś takie delikatnie wyłudkowane przedmioty nie są dla niego problemem, ponieważ on podczas grawerowania będzie automatycznie się opuszczał, podnosił, bo, ponieważ na bieżąco będzie tak naprawdę badał przedmiot, który graweruje. Oprócz tego, że możemy wymieniać wiązki, no to oczywiście możemy dokupić przystawkę rotacyjną, możemy dokupić bazę, która podnosi nasz laser. Natomiast bardzo ciekawym akcesorium, które nie widziałem do żadnych innych laserów, jest taka jakby płyta podawcza, dzięki czemu możemy, ja Wam teraz wklejam film ze strony producenta, dzięki czemu możemy grawerować przedmioty o długości aż trzech metrów, no co <laughs> robi wrażenie. Oczywiście laser posiada szereg zabezpieczeń, szczególnie przeciw, przeciwogniowych, natomiast jest też wyposażony w Wi-Fi, U S B, a także trzeba powiedzieć, że jest to też pierwszy laser, jaki testuję, który posiada dedykowane oprogramowanie. Jest to xTool Creative Space i słuchajcie, nie musimy korzystać z darmowego laser G R B L lub płatnego Lightburna. Oczywiście możemy, ale mamy też do dyspozycji właśnie Creative Space od XToola. I z tego, co już się zorientowałem, to na początek przynajmniej przygody z tym laserem, mam na myśli na początek, kiedy on w ogóle wyszedł do sprzedaży, lepiej korzystać z tego Creative Space'a, ponieważ dzięki temu będziemy mogli korzystać ze wszystkich funkcji i możliwości tego lasera, ponieważ te oprogramowania dodatkowe firm trzecich jeszcze tego nie obsługują. Domyślam się, że taki Lightburn, jak już zrobię aktualizację, to pododaje odpowiednie opcje, żeby móc w pełni wykorzystać potencjał tej maszyny, jednak na tą chwilę nie wszystko możecie w tych programach wykorzystać. Dodatkowo do tego lasera ja dostałem także podkładkę typu plaster miodu i muszę Wam powiedzieć, że podkładka no też robi robotę. Widać, że to jest totalnie inna liga niż w innych laserach. Wiem, że powtarzam to już któryś raz na tym filmie, ale naprawdę nawet po tej e, podstawce, co mogłoby się wydawać, że podstawka jak podstawka, jednak czuć się jej wykonanie jest dużo bardziej solidne. W zestawie z podstawką otrzymujecie też takie e, cztery magnesowe piny, które służą po prostu do tego, żeby e, złapać sobie materiał, na przykład naszą sklejkę podczas grawerowania. Oprócz podstawki mam także Air Assist, czyli pompkę powietrza. Pompka powietrza podłączona do lasera Sterowana oczywiście też przez aplikację, jednak możemy też nią sterować manualnie. Jak widzicie, oprócz pierwszego, drugiego i trzeciego trybu mamy tryb Max i tryb Auto. Tryb Auto oczywiście przez ten program, który Wam mówiłem, czyli Creative Space, będzie odpowiednio dostosowywał prędkość przepływu powietrza do naszego projektu. Zróbmy sobie szybki rzut dookoła lasera. No front to widzieliście większość tego filmu, oprócz włącznika nic tutaj nie mamy. Na ścianie prawej, patrząc od frontu na urządzenie, mamy przycisk bezpieczeństwa do włączenia i wyłączenia lasera. A tutaj mamy tylny panel, przycisk do włączenia lasera, wejście do podłączenia zasilacza, U S B C do podłączenia naszego komputera, laptopa, kluczyk U S B, bez którego maszyna nie wystartuje. Natomiast tutaj są porty rozszerzeń. O ile tutaj podłączamy przewód z Air Assist, to jest jakby oczywiste, to do czego służą pozostałe porty? Te wyglądają troszeczkę jak U S B C, jednak są to jakieś chyba no po prostu specjalne porty producenta. I tutaj wpinamy nasze różne dodatkowe akcesoria, na przykład Air Assist, na przykład przystawkę rotacyjną, czy na przykład gaśnicę, <laughs> ponieważ ten sprzęt ma też gaśnicę. Tutaj wpinamy przewód do gaszenia, wpinamy też sensory i detektory i specjalne naboje są do, do, w zestawie i dzięki temu maszyna może ugasić pożar w razie takiej potrzeby. Tutaj jeszcze zostało nam przyłącze do rury do odciągu. Musimy odkręcić tą kratkę, ponieważ oczywiście nie musimy podłączać no, tej rury, żeby jakiś robić odciąg, jeżeli nie wiem, pracujecie w dobrze wentylowanym pomieszczeniu albo używacie to na jakichś materiałach, w których nie, nie, nie generuje się jakiś dym, to możecie zostawić tak naprawdę to w ten sposób. Oczywiście, żeby nie było tak różowo, mamy też minusy, mm, może bardziej ograniczenia związane z zamkniętą obudową. Pewnie już się domyślacie, o co chodzi. Tak naprawdę o wysokość i wielkość materiału. Słuchajcie, jeżeli mamy klasyczny laser, to tak naprawdę możemy włożyć jaki chcemy wielkości materiał. Po prostu stawiamy sobie laser na materiale. Możemy sobie też zrobić jakieś zwykłe dystanse z drewna do zwykłego lasera i możemy go sobie podnieść, z tym nie ma problemu. Tutaj jest troszeczkę większy problem. Oczywiście można kupić taką podstawkę podwyższającą laser, natomiast jeżeli chodzi o parametry wysokości, to słuchajcie, jeżeli nie mamy podkładki typu plaster miodu, to maksymalnie możemy włożyć tu materiał czterdzieści dwa milimetry i nie jest to zbyt dużo, natomiast z podkładką typu plaster miodu piętnaście milimetrów. I to już jest faktycznie mało. Oczywiście podkładkę używamy do wycinania. Do grawerowania możemy ją wyciągnąć bez problemu na jakimkolwiek materiale. Natomiast jeżeli coś wycinamy, no to piętnaście milimetrów i tak nie jest źle, ponieważ no najczęściej pewnie wycinamy coś ze sklejki typu trzy, pięć, osiem milimetrów. Natomiast piętnaście milimetrów jeszcze takiej tragedii nie ma, no ale jest to mało. Możemy oczywiście użyć jakichś mm, bardziej płytkich niż oryginalna podkładka z plastra miodu. Możemy coś sobie zrobić swojego, albo możemy wykorzystać te podkładki, które mamy w zestawie. One są dużo mniejsze i wtedy nie stracimy tyle, jeśli chodzi o wysokość. Natomiast jest też pewno, pewne rozwiązanie, tak od razu je zobaczyłem po prostu patrząc tutaj na budowę, ponieważ żeby podłączyć dodatkowe rozszerzenie, podniesienie tego, dodatkową bazę tego lasera, To tak naprawdę trzeba odkręcić tutaj spód cały. Tutaj, jak widzicie, jest kilka śrubek, sześć albo osiem, ponieważ tu widzę trzy, nie wiem, czy tam jeszcze jest jedna i z drugiej strony to samo. Jeżeli to odkręcimy, to wyciągniemy tak naprawdę podłogę tego lasera i wtedy już będzie to golas typowy, więc wtedy no niestety tracimy na szczelności obudowy, no bo wtedy wiadomo, że wszystko nam dołem będzie uciekać, ale już tak naprawdę wtedy możemy zrobić to, co powiedziałem, czyli położyć coś sobie wyższego, zrobić jakieś dystanse z drewna i sobie poradzimy. Wiecie, o co chodzi. Dobra, teraz Wam pokażę dwie de facto najważniejsze funkcje i najfajniejsze chyba w tym laserze, czyli ustawianie ostrości i ustawianie pola naszego, gdzie będziemy coś grawerować, obszaru, gdzie będziemy po prostu pracować. Mam już podłączony laptop razem z Creative Space od, od Xtoola i pokażę Wam na początek, jak działa chociażby ustawienie ostrości. Zobaczcie jedną ważną rzecz. Laser jest gdzieś tam w pozycji domowej. I tutaj w Creative Space'ie już zobaczcie, że jego e, pozycja jest zaznaczona, jest teraz poza, poza obszarem roboczym. Ja teraz zacznę ruszać wiązką i zobaczcie, że to na żywo nam pokazuje idealnie, gdzie jest pozycja lasera. Więc to już jest fajne udogodnienie. I teraz tak, zobaczcie, ustawię go sobie tutaj gdzieś nad sklejką. Specjalnie wybrałem taką sklejkę, no, zniszczoną życiem po jakichś projektach. I zobaczcie, ustawiam tak, gdzieś tam po prostu nad materiałem, który będziemy używać. Teraz w Creative Space'ie z, z, trzeba ustawić sobie odległość. Tutaj widzicie dystans. Możemy wpisać dystans ręcznie. Tutaj nawet jest e, podpowiedź, jak to zrobić. Już Wam to pokazuję, bo to wyświetli. I słuchajcie, żeby to zrobić ręcznie, wystarczy zmierzyć odległość miarką do górnej krawędzi lasera, wiązki laserowej. No ale oczywiście nie po to kupujemy laser za tyle pieniędzy, żeby robić to ręcznie, więc klikamy sobie tą ikonkę tutaj do pomiaru automatycznego. Ja teraz przejdę Wam na laser, żeby pokazać, jak to zadziała i kliknę tą ikonkę. Zobaczcie, wysunął się ten pin do mierzenia, laser wraca i tam ma taką podstawkę, gdzie chowa sobie ten pin. Wraca na miejsce i zobaczcie, co się teraz wydarzyło w Creative Space'ie. W miejscu dystans pojawiło nam się trzynaście przecinek siedem milimetra, czyli dystans jest ustawiony, czyli autofokus w tym momencie już jest do tego materiału, który mam tam podłożony, ustawiony. Teraz Wam pokażę, jak działa e, ustawienie mm, miejsca, gdzie konkretnie chcę wygrawerować e, swój e, jakiś plik. I teraz zobaczcie, wgrałem sobie tutaj taki jakiś pliczek, jakiś tam wektor garażu. I słuchajcie, powiedzmy, że chcę wykorzystać jakiś naj tutaj mniejszy odpadek, żeby jak najwięcej z tej sklejki użyć. Powiedzmy, że, że chcę idealnie zrobić to tu. Poprzednio na klasycznych laserach robiliśmy to tak, że po prostu przesuwaliśmy ten projekt gdzieś na czuja i tu tą sklejkę klikaliśmy kadr i gdzieś tą sklejkę na czuja tam ustawialiśmy cały czas. Pokażę Wam to, jak to działa tutaj. To jest akurat rewelacyjne i to zaraz zresztą zobaczycie sami. Patrzcie, mamy tutaj taką funkcję, wybaczcie te kadry, ale mm, no tak robię smartfonem, równocześnie tutaj nagrywam wyświetlacz i e, wyświetlacz, no ekran mojego laptopa i laser. Zobaczcie, tutaj jest Mark Processing Area. Klikamy sobie e, Start Marking.
Zobaczcie, co nam wyświetla. W ogóle pyta nas program, jaki kształt chcemy grawerować. No to wystarczy nam tutaj kwadrat. Zaznaczamy sobie kwadrat, klikamy Start Marking. I teraz zobaczcie, mamy zaznaczać, zaznaczyć dwa punkty. Wracamy do naszego lasera i zobaczcie, jak to działa. Wiązkę ustawiam sobie ręcznie, że tu ma być mój lewy górny róg i w tym momencie klikam sobie raz przycisk. Laser ma to zamarkowane. Teraz jadę, że tutaj ma być mój prawy dolny róg. Klikam i mamy zrobione. I zobaczcie, co się teraz wydarzyło w oprogramowaniu. Pojawił się taki kwadracik, klikamy End Marking i klikamy Done. I ten kwadrat właśnie nam się pojawił na naszym polu roboczym w Creative Space. I teraz zobaczcie, mogę wziąć, przesunąć, czy mi to wejdzie. Chyba mi nie wejdzie, chyba za mały ten kwadrat, a nie, może idealnie. Weszło idealnie. I teraz zobaczcie, to już mam ustawione. E, teraz jeżeli chodzi o sam wybór parametrów, no to to też jest fajnie, ponieważ po zainstalowaniu oczywiście program wykrywa, że jest to xTool S jeden i słuchajcie, tutaj macie materiał do wyboru i możecie sobie wybierać, możecie kliknąć More i tutaj Wam się wgrywają materiały, które już mają wtedy automatycznie. O, może tak lepiej. <laughs> Teraz wgrywają Wam się materiały, gdzie macie automatycznie dostosowane parametry. parametry. Wybrałem sobie sklejkę. Więc co, słuchajcie, zamykniemy i zobaczymy, czy to faktycznie zadziała tak, jak wygląda, czyli czy nam się to po prostu tam zmieści. Klikamy Processing, wgrało nam się tutaj, wgrał nam się tutaj podgląd i klikamy Start. Mamy nacisnąć przycisk na laserze i laser pracuje. Ok, skończone i zobaczmy, co z tego wyszło. No i zobaczcie, rewelacja. Tam, gdzie zaznaczyłem, tam mamy wygrawerowane, czyli dzięki temu tak naprawdę w kilka sekund mogę wykorzystać każdy odpadek sklejki i wygrawerować to w dostępnym gdzieś tam pozostałym materiale. No dobra, a co jeżeli, jeżeli mamy jakiś okrągły tutaj materiał, a chcę na przykład zmieścić tam jakiegoś takiego ziomka kucharza. Tak samo korzystamy z tej funkcji, czyli klikamy sobie Start Marking. I teraz słuchajcie, wybieramy sobie circle, wybieramy sobie po prostu kółko. W tym momencie program poprosi nas, jak widzicie, mamy jeszcze li-, y, jakąś linię i mamy tutaj chociażby pięciokąt. Program poprosi nas teraz o zaznaczenie trzech punktów. Tam też mniej więcej widzieliście, jak to wygląda, o jakich mniej więcej miejscach zaznaczenia mówimy, więc tak sobie, słuchajcie, zaznaczymy. Zaznaczymy sobie taki, no postaram się to zrobić najlepiej, czyli miejsce tak przecinania się tych linii, to będzie pierwsza moja linia. Teraz zaznaczymy sobie drugą, powiedzmy tutaj. I teraz zaznaczymy sobie trzecią.
Ok, wróćmy do naszego programu. Ja Wam to przybliżę. Ok, mamy pozaznaczone, klikamy End Marking i Done. I koło mamy przeniesione w miejscu, gdzie oczywiście mój materiał leży. Zobaczmy teraz, ja sobie zmierzyłem to koło i mniej więcej ustawiłem wielkość tego kucharza. Jak widać, jest troszeczkę za duży, więc zmniejszymy go. Zobaczmy teraz. Teraz wygląda, że będzie idealnie. No i dobra, zamykamy obudowę i słuchajcie, klikamy start i zobaczymy, jak to wyjdzie. No i słuchajcie, mamy koniec projektu. Zobaczmy, jak to wyszło. No i co, wyszło tak, jak miało wyjść, idealnie w kadrze. Pokażę Wam jeszcze tylko to zdjęcie, ten wektor. Zobaczcie, że żaden szczegół nie został, znaczy żaden szczegół, żaden element nie został zgubiony, nic nie jest poza. Zobaczcie chociażby tutaj na końcówkę jego ręki, tutaj widać jakby mankiet i jeszcze jest taki mały kawałeczek, tak? I to oczywiście jest wygrawerowane, więc wszystko jest, ja tu też specjalnie, jak widzicie, jest zmieszczone, gdybym dojechał do krawędzi, no to można by było stwierdzić, że to nie do końca wyszło. Jednak tutaj, jak widzicie, wszystko jest, no tak jak ten pan pokazuje, czyli jest voila. No dobra, ale to jeszcze nic. Co jeżeli macie kilka projektów i chcecie je wydrukować, wygrawerować na raz? E, tutaj takie plakietki ze sklejki, chociażby ostatnio, no ostatnio, pół roku temu znajomym e, drukowałem takie e, jakby podziękowania na wodę weselną, <laughs> wiecie, o co chodzi. No i trzeba było to zrobić jakieś tam, nie wiem, trzydzieści czy czterdzieści sztuk e, i zawsze trzeba było to jakoś tam kalibrować. E, oczywiście można sobie zrobić szablon, jednak jeżeli robicie coś jednorazowo, no to jest to dodatkowy czas, a na zwykłym laserze nie jesteście w stanie tego zrobić, ponieważ zwykły laser, jeżeli będziecie mieli trzy różne projekty w oprogramowaniu, to będzie Wam pokazywał ogólnie podczas wciśnięcia przycisku kadr całe pole grawerowania, a nie trzy osobno. E, jak to zrobimy na tym Xtoolu i na Creative Space'ie? Zobaczcie, wgrałem sobie jakieś trzy, tam pierwsze lepsze losowe wektory. Plansza cała, jak widzicie, jest pusta i oczywiście wybieramy sobie znowu tą funkcję markowania pól. Wybieramy czworokąt, start marking. No i słuchajcie, lecimy, zaznaczamy sobie pierwszy. Ja nie będę się tu jakoś super skupiać na dokładności. Klikam laser, klikam drugi narożnik. Zobaczcie, mamy pierwszy, pierwszy prostokąt zaznaczony, klikamy End Marking i jedziemy dalej z kolejnym. Zaznaczamy sobie kolejny, klikamy przycisk na laserze, kolejny narożnik, klikamy, ja tu sobie klikam znowu End Marking i zaznaczam trzeci. Jeden narożnik, i drugi narożnik. I e, mamy już tutaj w programie naniesione trzy pola. Klikamy End Marking, Done. I zobaczcie, na naszym polu pojawiły się te trzy zaznaczone prostokąty. No to co? Teraz przesuwam moje wektory. W ogóle tutaj z tego co widzę program ma taki, wiecie, ala funkcję magnes, że to automatycznie tak jakby łapie środek. Nawet nie trzeba się za bardzo skupiać, żeby tym, tym wycelować tymi wektorami. Wygląda ok, chociaż powiększę, bo ten kucharz chyba jest ciut za duży. No jest ciut za duży, ale ja też po prostu tam zaznaczałem laserem to nie jakoś super dokładnie. Dobra, teraz jakbyśmy kucharza troszeczkę przenieśli. O, teraz wygląda, że wszystko będzie e, spoko. Zamykamy laser, odpalam proces i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Generuje nam się podgląd i start. Możemy kliknąć, laser jest gotowy do pracy. No i słuchajcie, mamy zrobione, zobaczcie. Nie zauważyłem co prawda, że te klucze to nie było wypełnienia, e, tylko obrys, ale wszystko jest wygrawerowane tak, jak było zaznaczone i no nie wiem jak dla Was, ale <laughs> dla mnie ta funkcja jest naprawdę rewelacyjna, ponieważ no tyle to czasu zaoszczędza, że to jest szok. E, nawet nie trzeba robić żadnych szablonów, e, czyli taka masowa produkcja. E, ile to trwało? Słuchajcie, nie wiem, trzydzieści sekund ta cała, te całe klikanie tutaj. Oczywiście, jeżeli byście całą planszę tymi, tymi plakietkami zawalili, no to by trzeba było się troszeczkę naklikać przy, przy wypadku tej funkcji, ale mimo wszystko świetna funkcja. Dobrze, słuchajcie, na tym filmie pokazałem Wam podstawowe parametry tej maszyny, budowę, mniej więcej jak działa. Pokazałem Wam do działania tego autofokusa i ustawiania pola, gdzie będziemy pracować, naszego pola roboczego. I wydaje mi się, że na ten film to będzie wszystko, ponieważ yy, o laserach są zawsze długie filmy i przeważnie, nie ukrywajmy, dosyć nudne. Jeżeli bym tu dorzucał projekty, pokazywał Wam coś w Creative Space, jak ten program działa, no to ten film trwałby z godzinę i byłby po prostu za nudny, więc rozbijemy to sobie na co najmniej dwa filmy. Tutaj, tak jak mówię, przedstawiałem Wam laser, takie pierwsze poznanie, pierwsza prezentacja, pierwsze wrażenia. Na następnym filmie już zabierzemy się za pracę tym laserem, czyli e, zrobimy e, próby przecinania sklejki, jakiegoś litego drewna, zobaczymy, jak się graweruje w jakichś różnych materiałach. Na koniec jeszcze jakieś małe podsumowanie w kilku słowach. Słuchajcie, laser bez wątpienia na pewno, mimo jeszcze niezbyt jakichś rozległych testów, będzie najlepszym laserem, jaki ja przetestowałem. Chciałbym użyć oczywiście takiego stwierdzenia, że to jest teraz najlepszy laser na świecie diodowy w tej chwili dostępny. Wydaje mi się, że nie ma nic lepszego, ale no musiałbym naprawdę poświęcić dużo czasu, wszystko przejrzeć, a okaże się, że i tak coś za, wiecie, tydzień <laughs> wyjdzie. No na tą chwilę y, prezentuje się naprawdę świetnie. Ma tam jakieś minusy, oczywiście, te, chociażby to ograniczenie związane z zamkniętą obudową, że nie możemy, e, słuchajcie, tutaj włożyć czegoś większego. E, też tak samo to, co Wam mówiłem, Wysokość materiału też jest tutaj problematyczna. Więcej minusów, jeżeli coś napotkam, wydaje mi się, że zawsze coś tam się przy dłuższym użytkowaniu jeszcze trafi, to oczywiście przedstawię Wam w następnych filmach. Sprawdzimy też sobie chociażby działanie odciągu. Natomiast przejdźmy na sam koniec, zostawiłem wisienkę na torcie, czyli słuchajcie, cenę tego lasera. To jest czterdziestowatowa wersja, najtańsza jest dwudziestowatowa i słuchajcie, najtańsza wersja goła, dwudziestowatowa goła, czyli bez żadnych akcesoriów, bez płytki tej e, plastra miodu, bez pompki powietrza, kosztuje tysiąc siedemset euro. Hm. Wersja czterdziestowatowa, najtańsza, bez niczego, kosztuje dwa tysiące dwieście euro, a taka wersja jak ja tu posiadam, czyli z podkładką plaster miodu i z pompką powietrza, kosztuje dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt euro. E, czy to są duże ceny? To są bardzo duże ceny. Co tu dużo mówić? Słuchajcie, wydaje mi się, że po prostu tutaj nie ma co rozpatrywać tego lasera i jego ceny pod kątem zwykłego użytkownika domowego, ponieważ zakup takiego lasera, żeby, słuchajcie, sobie wygrawerować jakieś zdjęcie, e, nie wiem, na rocznicę ślubu i jakieś ozdoby choinkowe, no to nie ma w ogóle sensu. Można kupić tańsze maszyny i, i zrobią to samo. Tu mi się wydaje, że już rozmawiamy o laserze bardziej do zastosowań jakichś komercyjnych, półprofesjonalnych, po prostu do zarobku na nim lub jeżeli mamy jakąś pracę, gdzie potrzebujemy coś takiego sobie robić, no to on się tu odwdzięczy tym, że ma tą zamkniętą obudowę, nie musimy bawić się w odciągi, tylko podłączamy rurę i tyle. To wszystkie, te wszystkie tutaj ustawienia, miejsca, gdzie mamy pracować, pola roboczego, autofokus, to wszystko na pewno się odwdzięczy w ciągłej pracy tego lasera, przyspieszy naszą pracę i wydaje mi się, że właśnie do takich zastosowań jest ta maszyna, już bardziej takiego półprofesjonalnego, profesjonalnego, przede wszystkim zarobkowego, żeby ta maszyna się zwracała. Tak to wygląda. Zapraszam na kolejne filmy. Na pewno, tak jak mówiłem, pojawi się coś jeszcze z tym laserem. Tam się przyjrzymy mu jeszcze bliżej, zobaczymy, jak pracuje w praktyce. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.